Nie po cuderze.
Tyle emocji, ja też bym nie mogła zasnąć.
O Jezu, jak pięknie.
O, dokładnie tak, zapraszam.
Dziwy.
Tak, bardzo sprytnie tą lusterkę przy ten. No i gość się zaparł, on się z nim będzie sądził. No teraz musi w sądzie udowodnić, to sunąło i
To jest prawdziwe dziecko.
No.
Ja mówię, rekwizyt nie chce nam
Po prostu.
Za dużo emocji.
Nogi do góry. Śpimy, zamykaj oczy.
Tak wygląda. Ale wyjdę tam z nią, będzie tam troszkę ciszej. To.
Słodka.
Proszę.
Ile? 5 miesięcy?
No, rekwizycik nasz.
Nie mam własnego takiego pięknego.
Proszę,
To może tak będziemy, że to moje.
Proszę bardzo.
O, Bardzo.
Jak pani chce, to damy na dłużej. <laughs> A nie na chwilę.
Jola, proszę to uśpić, tak?
Proszę to uśpić, przyjdę później.
A ja zaraz zniknę razem z rekwizytem.
Ja mogę ci zrobić.
Robi furorę.
No.
My będziemy się tak głośno darły, że nie ma pani szans przy tych.